Cześć kochane osoby spod znaku Barana, witam Was bardzo serdecznie, zapraszam na kolejny horoskop. Zobaczmy, jakie karty wyciągnę dla Was w tym czasie, co będą oznaczały, jakie dadzą rady, a może wskażą pewne ostrzeżenia. Tego dowiecie się za chwilę. Ja Wam bardzo dziękuję jak zwykle tutaj za to, że jesteście, lajkujecie, no, oglądacie i komentujecie. Jest mi niezmiernie miło. A jakie karty Wam tutaj zaprezentuję, już Wam mówię, kochani, zobaczmy. I tak, na pracę koło fortuny, na emocje króla mieczy macie i zdrowie dziesiątka denarowa, a więc układ dosyć mocny, bym powiedziała, stabilny, choć w emocjach nieco chłodny i nie dający jeszcze jakiejś takiej konkretnej struktury, lecz zaczynamy od tutaj pracy i mamy koło fortuny, tak? Karta kapryśna, karta specyficzna, dobra dla osób, które gdzieś tam na przykład długo szukają pracy, zastanawiają się długo na przykład też nad założeniem firmy, zrobieniem czegoś, ich, ich jakby tutaj zastanawia, tak? Mają jakieś plany, ale nie wychodziło. No i teraz to koło fortuny daje nam możliwość transformacji, czyli zmiany na korzyść. I można się spodziewać, że jeśli coś nie szło po naszej myśli teraz, powinno się to zmienić. Jeśli mamy pracę, to również aspekt koła fortuny, czyli jeżeli były negatywy, to zmieni się na pozytyw. I to tak dosyć nieoczekiwanie, można powiedzieć, że dosyć losowo i właśnie mało będzie w nas tej ingerencji, bo pewne rzeczy po prostu dziać się będą naturalnie, nawet bym powiedziała, no, w sposób taki niezwykły, tak? Czasami oczekujemy jakiegoś cudu i on gdzieś tam rzeczywiście się pojawia. Jeśli mieliśmy tendencje z kolei takie dobre w pracy, tak? No to musimy uważać, czy mamy pracę, czy też nie, na tendencje spadkowe, czyli że coś może nie wychodzić, ale będzie to tylko i wyłącznie czasowe. Natomiast jakkolwiek, cokolwiek oznacza niepowodzenie, to niepowodzenie zmieni się w coś naprawdę korzystnego. Natomiast w emocjach mamy króla mieczy. Król mieczy jest kartą wskazującą przede wszystkim na to, że energetycznie tutaj spotykać możemy inteligentne, błyskotliwe, bardzo surowe w ocenie osoby, które mogą nam się spodobać pod względem właśnie intelektualnym, ale czy dadzą nam konkretne relacje, od razu konkretne wyznania? No niekoniecznie. Król mieczy kojarzy się z niedotrzymywaniem obietnic i raczej jest nie do końca stabilny, nie, nie trzyma się słowa, choć może być sarkastyczny, fajny i taki no, błyskotliwy. To może przyciągać, ale niestety w energii takiej ogólnej jest kartą dla mnie, w moim przekonaniu, osobą, która no niestety nie daje poczucia stabilizacji. Jeśli mamy kogoś, to nie jest to właściwy czas na prowadzenie poważnych rozmów, bo przy królu mieczy po prostu bardziej się możemy pokłócić lub no, nie, nie otrzymać tego, co chcemy, czy czego chcemy, bo po prostu tutaj on, ta osoba, czy mężczyzna reprezentowany przez cechy króla mieczy nie, nie dotrzyma słów, nie będzie widział w tym dla siebie sensu po prostu. Natomiast w aspekcie zdrowia mamy dziesiątkę denarów. Tutaj musimy uważać na sprawy zdrowotne związane z chorobami przekazywanymi z pokolenia na pokolenie, czyli jeśli coś pojawiało się już wcześniej w rodzinie, a widzimy jakieś tendencje u siebie, no to warto je e, sprawdzić, e, zrobić badania profilaktyczne, no i generalnie pilnować siebie, tak? E, szczególnie w takim czasie, gdzie jest ta karta, no i gdzie ona pilnuje tutaj tych aspektów, tak? Jest to dobra karta, bo ogólnie oznacza rekonwalescencję, siłę, dobre zdrowie ogólnie, tak? Wytrzymałość, ale też oznacza jakieś wydatki. Te wydatki mogą być koniecznością w kwestiach zdrowotnych i myślę, że tutaj musicie popatrzeć na aspekt zdrowia jako inwestycji, która się zwróci, tak? Czyli jeżeli zapłacę do dobrego lekarza, dobre leki, dobrą rehabilitację, no to mogę mieć pewność, że jednak gdzieś tam to przyniesie mi no, efekty, tak? Zwróćmy uwagę też na sprawy gastryczne, czyli jakość jedzenia, jakość przyjmowania e, jedzenia, tak? Ilość, ale też e, ogólnie na przykład pory jedzenia, może warto coś zmienić, ustabilizować. No i tutaj jelita, oczywiście przemiana materii, jak mówiłam, jest ważnym, są ważnym aspektem w ogóle, na który trzeba zwrócić uwagę i który może po prostu wymagać większej uwagi. Ale układ jest niezły, myślę, że Wam także się spodobał. Ja Wam bardzo dziękuję, pozdrawiam i przechodzimy dalej do osób spod znaku byka. Witam serdecznie, drogie byki. Zobaczmy, co u Was wydarzy się w kwestiach, które zawsze dla Was omawiam, które są ciekawe i dają naprawdę niezwykle wiele informacji na temat przyszłości. Już patrzymy, drogie byki, praca, władca, emocje, szóstka mieczy i zdrowie to dwójka mieczy, a więc układ dobry, można by powiedzieć, chociaż tam w kwestii zdrowia nieco się pokazuje tutaj te rozchwianie, ale nie jest to coś złego. Tutaj dostaniecie takie informacje, rady, które powiedzą Wam, na co warto zwrócić uwagę, czego unikać w kwestii takiej właśnie chwiejnej karty. Zaczynamy układ od tutaj karty Władcy na pracę. Władca to karta, która wskazuje przede wszystkim na aspekt dominacyjny, siły, determinacji. Lubię tę kartę, bo ona oznacza wygraną w kwestiach zawodowych, zwycięstwo, przyjęcie tutaj kontroli nad jakąś sytuacją, osiągnięcie celu, czyli na przykład założenie firmy, otrzymanie takiej pracy, która nam odpowiada, ale trzeba się wysilić. No jest to karta właśnie takiej wielkiej żywiołowości, która nam pomaga i dzięki której my po prostu sięgamy po więcej, tak? Możemy też liczyć na pomoc także jakiegoś silnego, bardzo dynamicznego mężczyzny, natomiast generalnie karta wskazuje na tą naszą siłę, którą trzeba się wykazać, by no po prostu pokonać rywali, jakieś przeciwności. Jeśli mamy tutaj oczywiście pracę, to trzeba też uważać na konflikty władzy niestety, bo czasami ten władca przejawia się w konflikcie władzy, na przykład polegającej na, na narzucaniu władzy te, przez kogoś, czyli mamy przełożonego, no i on tam się może czepiać za przeproszeniem, a więc też może być tutaj jakiś konflikt, że, że poczujemy się osaczeni, że coś będzie trzeba zrobić wbrew naszej nawet woli, ale co jest w tej karcie dobre, że jeżeli się wykażemy, no to możemy tutaj naprawdę energetycznie jakby otrzymać to, czego chcemy, wygrać, tak? Wykazać się trzeba tylko. Tu jest ten aspekt wykazania bardzo ważny. Natomiast jeśli chodzi o uczucie, <clears throat> no to mamy szóstkę mieczy. Karta kontaktów z daleka, karta bardzo dobra, bo oznacza oddalenie się od złych energii. Czasem karta izolacyjna, owszem, dla niektórych może być nadal aspektem izolacji. Z drugiej strony jest to karta właśnie podróży, kontaktów z daleka, przez internet i karta dająca naprawdę niezwykłe możliwości komunikacyjne, bo tutaj rozmowa, dialogi będą mieć znaczenie. Karta też odejścia w stronę dobrych czasów, czyli jeśli zmagaliśmy się, czy to samotni, czy będąc w relacji z jakimiś kłopotami, to możemy liczyć na to, że w końcu coś dobrego się wydarzy, że spotkamy na przykład bratnią duszę. Jest to karta brama, karta pokonywania przeszkód i dla niektórych osób, które na przykład gdzieś tam tutaj miały trudności właśnie w porozumiewaniu się, można powiedzieć, to karta gwarantuje właśnie zmianę na lepsze. Dla niektórych na przykład stałych relacji może oznaczać tutaj wyjazd, zmianę miejsca zamieszkania lub po prostu emigrację i taki ruch, który no, jest taki już konkretny, tak? Ale korzystny. Tutaj nigdy mi się ta karta z negatywem nie, korzysta, nie, nie kojarzyła. Natomiast w bardzo skrajnych aspektach można powiedzieć, że ktoś odejdzie lub my odejdziemy, tak? Ale to musi być konkretny układ. Sama karta nie oznacza jako jedna tego tak naprawdę. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, mamy dwójkę mieczy. Dwójka mieczy to rozdwojenie, czyli w tym momencie, jeśli my Jakby będziemy zmagać się z jakimś problemem, otrzymamy jakieś wiadomości, to możemy być między młotem a kowadłem, wahać się. No i ta karta jest kartą blokad pewnego rodzaju, ale wcale nie takich blokad, które no, blokują i naprawdę przeszkadzają. To jest karta rozmyślań, czyli trzeba po prostu racjonalnie podejść do jakiejś kwestii. Rozchwianie jest możliwe, ale ono jest do przełamania. Fakt faktem, nie warto przy tej karcie długo czekać z decyzjami. No to jest prawda, że to jest karta, która mówi o takiej szybszej decyzji, szybszym przemyśleniu pewnych kwestii. Uważajmy na oczy, aspekty oczywiście dłoni, ale też tutaj gardło, układ oddechowy może sprawiać pewnego rodzaju trudności, układ nerwowy. No i jest to czasem karta jakiejś operacji lub właśnie dylematu odnośnie do, do operacji, badań, zastrzyków, terapii. Natomiast sama w sobie karta nie jest jakaś negatywna, lecz ma ten aspekt wahania w sobie i warto go szybko rozwiązać, nie trzymać, nie tłumić pewnych rzeczy, tylko rozwiązywać je racjonalnie. Czego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej do osób spod znaku bliźniąt. Witam serdecznie, witam drogie bliźnięta. Teraz przechodzę do Was. No i zobaczymy, jakie karty dla Was wyciągnę właśnie na ten czas. Dziękuję, że jesteście, dziękuję za komentarze, za łapeczki w górę, no i za to, że oglądacie. Cieszę się bardzo. Zobaczmy na pracę, tak, magika macie, na emocje, ósemka mieczy i szóstka buław w aspekcie oczywiście zdrowia. Tak więc mamy tutaj fajne karty, oprócz może jednej trochę zblokowanej, ale mm, zaraz będziecie wiedzieć, co robić, czego nie, by uniknąć pewnych blokad. Magik na pracę jest fajną kartą, bo to jest karta możliwości, wszechstronności, elokwencji, daru komunikacji, który możecie wykorzystać we właściwy sposób, by zaczarować daną osobę, daną sytuację. Jesteście w stanie właściwie wszystko osiągnąć, jeśli chcecie, bo tutaj no, ta karta jest taką specyficzną kartą. Ona zachęca do indywidualnych decyzji, do zakładania firmy, do podążania własną ścieżką w sposób taki odważny, przebojowy, ale też łączący różne elementy. To nie jest kuglarstwo tylko po jednej stronie, ale musimy naprawdę użyć wielu szczegółów, informacji, kontaktów na przykład, by osiągnąć tutaj konsensus. To samo jeśli mamy pracę, także powinniśmy być wszechstronni, komunikatywni, by odpowiednio przekazać pewne wiadomości, by je zdobyć, by osiągnąć jakiś sukces. Też bądźcie magami, czarodziejami otoczenia i pokażcie swoją osobowość z jak najlepszej strony. Dlaczego? Bo załatwicie pewne sprawy naprawdę korzystnie.
Bardzo fajna też karta na załatwianie spraw urzędowych. Natomiast jeśli chodzi o emocje, macie tutaj ósemeczkę mieczy. Ósemka mieczy jest kartą zblokowaną, szczególnie dla kobiet. One tutaj mogą się niestety gdzieś tam energetycznie blokować na pewne aspekty, więzić, zobowiązywać, same mogą rzucać jakieś słowne zobowiązania, które będą ją, będą Was po prostu blokowały, a nie będziecie na przykład tutaj szukać kogoś innego, tylko skupiać się na czymś, co w danym momencie będzie Was więzić. Właśnie obojętnie, czy macie kogoś, czy nie, tutaj zobowiązania, czy kogoś, czy wasze mogą być z poważnym czynnikiem do spowalniania. Możecie się czuć jak w klatce i możecie nie dokonywać niestety postępu, ale tutaj w tej klatce, czy z tej klatki można wyjść, bo jest to klatka tylko i wyłącznie naszych myśli i skupianiu się na jakimś jednym kierunku, tak? W tarocie Ridera Waite'a jest to karta, gdzie kobieta ma przepaskę na oczach, tak? I miecze są przed nią, ale ona tego nie wie, że drogę ma właściwie tutaj wolną, choć właśnie przepaska oczekiwań, właśnie jakiejś sytuacji może ją blokować i ona tego może nie widzieć, a więc jakieś rozwiązania będą, ale musimy przejrzeć na oczy, żeby tutaj po prostu dokonać odpowiedniego wyboru i pójść naprzód, bo to jest dosyć ważne. Natomiast w zdrowiu bardzo fajna karta, szóstka buław, karta zwycięstwa, karta dająca tutaj szerokie pole do zadowolenia, karta otrzymania dobrych wiadomości, konkretnej pomocy, dobrych osób wokół, które będą nam sprzyjały i w ogóle możemy czuć przypływ takiej fajnej, mocnej, pozytywnej energii. Jest to karta triumfu nad chorobą, nad jakąś sytuacją, nad trudnościami tak naprawdę. No i tutaj ona wskazuje, że jesteśmy w stanie naprawdę wiele zrobić dla siebie i pokonać pewne przeciwności. Zwróćmy uwagę na ciśnienie, na kwestie krążeniowe, oczywiście kości, mięśnie, stawy. Jest to po części karta pewnego ruchu, który możemy wykonać i który jest dobry, konieczny, ale nie za gwałtownie, tak? Tutaj też gwałtowność nie jest wskazana. Natomiast bardzo pozytywne aspekty pokazują się właściwie na każdym kroku, a więc powinniście się cieszyć z tego zdrowia i tego Wam życzę, żeby było wszystko dobrze. A więc trzymajcie się, dziękuję za uwagę, życzę wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie, hej.